Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Łukasza, na siódmym rozdziale, wersetach od jedenastego do siedemnastego. Wkrótce potem udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wyobraź sobie, że Bóg patrzy na ciebie. Poproś Go swoimi słowami, żeby był w centrum tej modlitwy. Przeczytaj ten fragment Ewangelii jeszcze raz. Zamknij oczy i wyobraź sobie bramy miasta i idący w oddali kondukt pogrzebowy. Poproś o łaskę, byś mógł poznać Jezusa głębiej, kochać Go mocniej i naśladować wierniej. Wyobraź sobie kondukt pogrzebowy, płaczące niewiasty, smutny tłum. Zobacz martwą twarz młodego człowieka, który nie wszedł jeszcze w dorosłe życie. Popatrz na jego młodą matkę, której mąż również zmarł. Wczuj się w sytuację kobiety, która pozostała sama na świecie, pogrążona w rozpaczy i bez przyszłości. Zauważ, że dziś otoczona tłumem, jutro pozostanie całkowicie sama. Poczuj jej samotność. Następnie zobacz ten moment, gdy Jezus, Bóg, zauważa w tłumie tę jedną płaczącą kobietę. Poczuj, jak jego serce jest poruszone i wypełnione jej bólem.
Popatrz, jak Jezus podchodzi do niej, patrzy jej w oczy i pociesza ją. Słuchaj Jego słów. Zobacz, jak Jezus zbliża się do zwłok, wyciąga rękę i dotyka śmierci, nieczystości. Zauważ, jak Jezus zwraca się bezpośrednio do zmarłego i rozmawia z nim. Słuchaj Jego słów. Popatrz na twarze ludzi i uczniów wokół. Zobacz twarz matki zmarłego. Wyobraź sobie teraz ten moment, gdy zmarły człowiek otwiera oczy, porusza się i wstaje. Zobacz reakcję tłumów i niedowierzanie matki. Popatrz na radość Jezusa. Słuchaj tego, co ożywiony człowiek mówi. Patrz, jak Jezus podnosi człowieka i wyciąga go z trumny. Zobacz, jak przekazuje go matce. Wczuj się w sytuację tej kobiety i zobacz, co się dzieje między nią a Jezusem. Weź udział w tej scenie. Na koniec tej medytacji podejdź do matki i porozmawiaj z nią o tym, co się stało. Porozmawiaj z Jezusem o Jego misji, pragnieniach i uczuciach. Pomódlmy się. Słowo odwieczne, jednorodzony Synu Boży, proszę Cię, naucz mnie służyć Ci tak, jak tego jesteś godzien. Naucz mnie dawać, a nie liczyć, walczyć, a na rany nie zważać, pracować, a nie szukać spoczynku, ofiarować się, a nie szukać nagrody. Innej prócz poczucia, że spełniłem Twoją najświętszą wolę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.